No dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Od prawie 2 tygodni testuję elektryczną hulajnogę polskiej marki Manta. I chyba już najwyższy czas podzielić się moimi wrażeniami. Zapraszam Was na recenzję elektrycznej hulajnogi marki Manta. Moi drodzy, przedstawiam Wam elektryczną hulajnogę marki Manta. To oczywiście polski producent. Kiedy do mnie przyjechała w dużym kartonie, kiedy ją wyciągnąłem z tego kartonu, mówię, kurczę, naprawdę to jest kawał porządnej roboty. I utwierdzałem się w tym przekonaniu praktycznie po przejechaniu każdego kolejnego kilometra, że jadę na hulajnodze, która jest dobrze zrobiona, jest trwała, wytrzymała, no bo sama jej konstrukcja też wiele mówi. Słuchajcie, ta rama została wykonana ze specjalnej wzmocnionej stali, co właśnie gwarantuje jakość, sztywność i super wytrzymałość. Mało tego, wszystkie spawy, które tutaj widzicie, zostały wykonane w technologii maszynowej, co dodatkowo jeszcze wzmacnia całą konstrukcję urządzenia. Bardzo duży zasięg tej hulajnogi. Wyobraźcie sobie, że tutaj producent zastosował fajną, nowoczesną baterię. Jest to bateria marki LG, bardzo pojemna. Jej pojemność, słuchajcie, wystarcza na przejechanie nawet 50 km. No to naprawdę nie w kij dmuchał, to jest bardzo daleko, można przejść 50 km. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie jest elektryczny silnik, śpieszę Was poinformować, że w tylnym kole. Tak, ten silnik jest naprawdę super mocny, to się czuje, kiedy się na tej hulajnodze jedzie. Jest na tyle mocny, że zrobiłem taki mały teścik i wyjeżdżałem z podziemnego garażu na tej hulajnodze i bez najmniejszego problemu podjechałem pod to wzniesienie. Producent deklaruje, że ten silnik jest na tyle mocny, że bez żadnego problemu podjedziemy tą hulajnogą na wzniesienie o nachyleniu do 25 stopni. I potwierdzam, rzeczywiście radzi sobie z tym bardzo dobrze. Słuchajcie, nie powiedziałem Wam jeszcze, co znajdziemy w kartonie oprócz hulajnogi, która jest oczywiście specjalnie złożona do transportu. Wszystko jest w kartonie, co potrzebujecie, żeby ją zmontować, złożyć w zasadzie. Jest kilka śrub, które trzeba wkręcić. Jest instrukcja obsługi, która pokaże Wam, gdzie dokładnie macie te śruby wkręcić. Żadnych kluczy dodatkowych nie potrzebujecie, bo imbusy są w zestawie. Mało tego, jest nawet przewód do pompowania właśnie tych kół. Koła są pompowane.
I to ma ogromny wpływ na komfort jazdy na tej hulajnodze, bo pompowane koła to są pompowane koła, co tu dużo mówić. Zupełnie inaczej się na nich jedzie, jest lepsza amortyzacja, zatem są duże. Dodatkowo jeszcze, słuchajcie, producent, zobaczcie, tutaj zastosował amortyzatory z przodu. To też fajnie wpływa, jeżeli jedziemy po jakichś nierównościach, których no, sporo jest i w miastach, i poza miastami, a ta hulajnoga właśnie została stworzona do jazdy wszędzie, dosłownie wszędzie. No i taką wisienką na torcie, która jest w kartonie, to jest ta sakwa, która, myślę, można powiedzieć, że <laughs> dostajemy w prezencie. Jeżeli zastanawiacie się, jak się ją składa, bardzo fajne jest to, że producent pomyślał tutaj o podwójnej blokadzie kierownicy. Bo zobacz, tu jest jedna blokada, tu mamy drugą i o, składamy ją. Natomiast na tylnym błotniku jest specjalna taka wypustka, która służy nam do zablokowania. O, ona elegancko się blokuje i teraz bez żadnego problemu możemy ją przenosić. Ona naprawdę nie jest ciężka. Ja ze spokojem, bez żadnego problemu właśnie ją przenoszę z miejsca na miejsce, jeżeli mam taką potrzebę. Teraz blokujemy i mamy to poczucie bezpieczeństwa, że kiedy ją złożyliśmy, wsiadamy na nią i nic się nie wydarzy. Absolutnie nic. Wspominałem Wam już, że zasięg tej hulajnogi to nawet 50 km i że ma na to wpływ ten duży, pojemny akumulator, ale nie tylko, bo producent tutaj zastosował system odzyskiwania energii kinetycznej, czyli w skrócie KERS. Podczas hamowania silnik przekazuje część energii właśnie z powrotem tutaj do akumulatora i to wydłuża nasz zasięg, wydłuża zasięg tej hulajnogi. Niestety powoli kończy się lato, zacznie się jesień, zacznie częściej padać deszcz. Czy my wtedy na takiej hulajnodze, kiedy jest mokro na dworze, możemy jeździć? Czy jest to bezpieczne? Moim zdaniem jak najbardziej, bo bardzo ważny jest dek, czyli jego konstrukcja. I tutaj mało tego, ten dek wykonany jest z drewna, jest szeroki, ma 17 cm szerokości, ale został pokryty specjalną, super przyczepną matą. To ulepszone rozwiązanie dla hulajnog elektrycznych. Takie połączenie powoduje nie tylko oczywiście estetyczny wygląd, ale także zapewnia właśnie bezpieczeństwo dzięki doskonałej przyczepności, nawet w trudnych warunkach, właśnie kiedy jest wilgotno, kiedy jest ślisko. Słuchajcie, z przodu oprócz tych dwóch niezależnych amortyzatorów w przednim kole jest jeszcze hamulec bębnowy o specjalnej, wzmocnionej konstrukcji. Po wciśnięciu hamulca, tutaj znajduje się silnik elektryczny, po prostu odłącza zasilanie. A to, jak się może domyślacie, powoduje dodatkowe odśrodkowe hamowanie hulajnogi. A hamowanie dla innych użytkowników jest widoczne w tylnej lampce. Ona po prostu zaczyna migać. Tak, dokładnie tak. Oczywiście jest tu oświetlenie. Z tyłu jest oświetlenie czerwone, z przodu jest lampka, która świeci światłem białym. Jest to LEDowe oświetlenie, bardzo dobrze widoczne po zmroku czy w nocy. Ale w tej hulajnodze spodobało mi się coś jeszcze.
Słuchajcie, mogę sobie teraz jechać spokojnie na hulajnodze. Trzymam w ręce kamerę, bo ta hulajnoga ma jedno bardzo ciekawe rozwiązanie. Tempomat. Tak, wystarczy, że krótką chwilę pojedziecie równym tempem, hulajnoga to wyłapuje, włącza się taki sygnał dźwiękowy, taki pi i od tego momentu nie musicie wciskać manetki. Hulajnoga jedzie sama. A oprócz tego oczywiście, no słuchajcie, no w tej hulajnodze naprawdę czuć moc tego silnika. Ona bardzo szybko i bardzo dobrze reaguje na naciskanie manetki. No i pruje do przodu, śmiga jak błyskawica, poważnie. W kierownicy jest tylko jeden przycisk, ale bardzo ważny, to <laughs> nim włączamy i wyłączamy hulajnogę i nim także zmieniamy tryby pracy tej hulajnogi, a do dyspozycji są trzy. Jest Eco, jest D, czyli taki drogowy drive i jest S. Powiedziałbym, że to jest speed, bo na tej S rzeczywiście ta hulajnoga najszybciej się rozpędza. Jest wyświetlacz, na nim najważniejsze informacje, poziom naładowania baterii, prędkość, z jaką się poruszamy i także tryb, w jakim jedziemy. Tym przyciskiem także włączamy oświetlenie hulajnogi, przód i tył. Żeby to zrobić, klikamy po prostu, przyciskamy dwa razy. No dobrze, a z jaką maksymalną prędkością możemy poruszać się na tej hulajnodze? To zależy. Od czego? Od wagi. Wagi jeźdźca. Ja mam ponad 90 kg i bez najmniejszego problemu rozpędzam tę hulajnogę do 20 km na godzinę. Producent podaje, że jest tutaj możliwość osiągnięcia 30 km na godzinę, ale to musiałbym więcej chodzić na siłownię, zrzucić trochę sadła, żeby nią po prostu szybciej jechać. Nie powiedziałem Wam jeszcze, że ta hulajnoga ma nóżkę <laughs> do zaparkowania. Generalnie jest to sprzęt kompletny. Absolutnie w tej hulajnodze jest wszystko, co gwarantuje nam frajdę z jazdy, bezpieczeństwo, komfort, wygodę i trwałość. Ja toczę taką małą wojnę, może walkę raczej, z moją starszą córką, która także jeździ na tej hulajnodze. Jest nią zachwycona. Ja też mam ogromną przyjemność korzystania z niej. To jest hulajnoga, którą mi wypożyczono, muszę ją zwrócić, ale poważnie zastanawiam się, czy nie kupić tej manty, bo nie wiem, czy jest coś lepszego na rynku. Naprawdę. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, a ja odjeżdżam.